Dzień dobry, Jacek Gądek, poranna rozmowa Gazeta.pl, a jest już ze mną pani Joanna Scheuring-Wielgus, posłanka z klubu Lewicy. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry panie redaktorze, pozdrawiam z Torunia.
Z pięknego Torunia, owszem. Pani poseł, konkretna rzecz, 800+. Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, zgłasza taki pomysł, żeby te pieniądze trafiały na polskie dzieci od 1 stycznia przyszłego roku. A Donald Tusk mówi, że nie, od 1 czerwca niech będą. A czego tak w istocie chce tutaj Lewica?
A Lewica przynajmniej od roku, półtora mówi o tym, że świadczenie 500+ powinno być rewaloryzowane. I to jest jakby nasza odpowiedź na to. Panie redaktorze, zupełnie na serio, nie może być tak, że Jarosław Kaczyński wstaje sobie w jakąś sobotę i mówi sobie, no dobra, to tym damy teraz 800+, bo jest kampania wyborcza. To znaczy nie można szantażować ludzi w taki sposób i nie można ludzi traktować po prostu jak idiotów. Lewica mówi od półtora roku.
Ale gdzie tutaj jest szantaż? Gdzie tutaj tak w istocie w pani ocenie jest szantaż?
Już panu mówię, już panu mówię, już panu mówię. 500+ mamy chyba, z tego co pamiętam, od 2016 roku. Od tego czasu, jeżeli chodzi o inflację, o drożenie wszystkich produktów, wszystko poszło bardzo, bardzo w górę. Gdyby rząd myślał systemowo i podchodził odpowiedzialnie do tego, jak działa system w Polsce, to by rewaloryzował świadczenia społeczne, których mamy dużo różnych, w tym właśnie 500+. Jeżeli tego nie ma i nagle na 5 miesięcy przed wyborami rzuca się taką informację w trakcie, powiedzmy, tej prekampanii wyborczej, to uważam, że jest to szantaż moralny i uważam, że to jest traktowanie ludzi jak idiotów.
Ale może tak po prostu wygląda ta realna polityka.
W wydaniu Prawa i Sprawiedliwości na pewno tak wygląda. Ona właśnie wygląda w ten sposób, że nie ma systemowego, nie wiem, spojrzenia na państwo, nie ma myślenia w kategoriach, co będzie za 5, za 10, za 15 lat, tylko jest myślenie takie, żeby zdobyć wyborców i w trakcie kampanii wyborczej powiedzieć, my na pewno to załatwimy, jeżeli ktoś inny dojdzie do władzy, na pewno tego nie robi. Tutaj nie ma myślenia systemowego. Ja zwrócę jeszcze uwagę na jedną rzecz.
A pani poseł, czy myślenie systemowe jest w tym, co mówi na przykład Donald Tusk, że oto od 1 czerwca już to 800 plus wprowadzajmy i jeszcze podwyższajmy kwotę wolną od podatku z 30 do 60 tysięcy złotych.
Akurat ja nie będę tutaj oceniała pomysłów innych liderów opozycji, ale akurat tutaj Platforma, powiem to delikatnie, robi sprawdzam Jarosławowi Kaczyńskiemu, wiedząc o tym, że Jarosław Kaczyński i Prawo i Sprawiedliwość na pewno tych projektów nie wprowadzi w obieg, przynajmniej na najbliższym posiedzeniu Sejmu, a na pewno też do końca kadencji. To jest rozgrywka między nimi. My jako Lewica od półtora roku mówimy rewaloryzować świadczenia społeczne, w tym 500+ i koniec. I to jest takie myślenie strategiczne i myślenie na serio o wyborcach i wyborczyniach.
Jarosław Kaczyński mówi też o darmowych lekach dla osób poniżej 18 roku życia i dla seniorów 65+. Czy pani Jarosławowi Kaczyńskiemu po prostu tutaj wierzy, że to uda się PiSowi przeprowadzić?
Panie redaktorze, przepraszam, że to pytam. Ma pan dzieci?
Owszem, tak.
No właśnie, ja jestem też mamą trójki dzieci. I tak pomyślmy sobie na serio, czy dzieci potrzebują darmowych leków? I my jako rodzice,
No, wydaje się to dość naturalne i też sięgając do programu Lewicy, no to tam widziałem właśnie taki zapis, że oto dla dzieci mają być te leki darmowe, więc tutaj jest jakaś wspólnota między Lewicą a PiS-em.
no właśnie, tak, i teraz leki za 5 złotych. I teraz dlaczego ja o to pytam? Dlatego, że w normalnym kraju, w normalnym takim myśleniu o budowaniu państwa dobrobytu, myśli się o tym przede wszystkim, żeby niwelować choroby. Tak? Myśli się o ochronie zdrowia swoich obywateli i obywatelek. To jest jakby pierwsza myśl. Druga myśl jest taka, że Jarosław Kaczyński nie ma kompletnie pojęcia, o czym mówi. Bo gdyby Jarosław Kaczyński powiedział na konwencji tej swojej dla Prawa i Sprawiedliwości, że będą darmowe leki dla tych dzieci, które są chore od urodzenia, albo dla tych dzieci, które są z niepełnosprawnościami od urodzenia, albo dla tych dzieci, które muszą organizować zbiórki na swoje leki, to ja bym temu przyklasnęła i powiedziałam, tak, to jest super pomysł, dlatego że to jest wstydem dla państwa polskiego, że ludzie muszą na chore dzieci zbierać pieniądze w internecie. Natomiast rzucanie takich informacji ad hoc, bo to jest kolejna informacja łącznie z tym 800+ i z tymi darmowymi autostradami, uważam, że jest szantażem wobec ludzi. Bo ja przypomnę, że Prawo i Sprawiedliwość mówiło już o darmowych lekach dla osób chyba 75+, tak?
75+, tak.
No właśnie. I co mówią te osoby? Jasno i wyraźnie też chyba wywiady były u państwa w prasie i w innych czasopismach i gazetach, że to jest nieprawda, że darmowe leki to jest 20% wśród tych wszystkich, które one kupują. Wcale tak łatwo nie jest dostać te darmowe leki i tak dalej, i tak dalej. I my jako Lewica w przypadku, tak jak 500+, to i w tym przypadku złożyliśmy również ustawę, która leży, z tego co pamiętam, już przeszło 600 dni w parlamencie polskim. Mówimy o lekach darmowych za 5 złotych, gdzie, zaznaczam, jest opinia rządowa, że ten pomysł jest w ogóle bez sensu, że takich rzeczy nie powinno się robić. Mówię o tym dlatego, żeby pokazać, że Prawu i Sprawiedliwości nie chodzi o to, żeby załatwić cokolwiek systemowo, nie chodzi o to, żeby pomóc ludziom w potrzebie, którzy tej pomocy naprawdę potrzebują. Chodzi tylko o to, aby rzucić hasła w trakcie kampanii przedwyborczej i myślą sobie, być może ktoś się na to da nabrać, być może kogoś znowu oszukamy. Tylko i wyłącznie o to chodzi.
Ale pani poseł, jeśli pani mówi, że to ktoś być może da się nabrać na to, co mówi Jarosław Kaczyński, no to patrząc na sondaże, no to Powiedzmy tak 30-35% Polaków chce głosować na Prawo i Sprawiedliwość. Czyli w pani ocenie to są ludzie, którzy po prostu nie ogarniają rzeczywistości, są, nie wiem, nie potrafią dostrzec tego szantażu, tylko kupują jakąś ściemę? Może po prostu wierzą PiS-owi.
Panie redaktorze, absolutnie, absolutnie nigdy nie powiedziałabym o wyborcach PiS-u, że nie ogarniają rzeczywistości. Absolutnie nie i nigdy w ten sposób bym ich nie traktowała.
Ale właśnie pani mówi o tym, że dadzą się nabrać.
Prawo? Nie. Nie. No, to jest różnica, dlatego że bardzo często tak jest, że nawet nie bardzo często, jest część Polek i Polaków, która ma do informacji czerpie tylko i wyłącznie z tak zwanej telewizji rządowej. Nie ma dostępu do innych mediów niezależnych. Informacje, które sączone są przez telewizję rządową, mówią o rzeczach po prostu niewiarygodnych. Tak jakbyśmy żyli w kraju, który jest, nie wiem, pełen dobrobytu, pełen szacunku dla wszystkich i mamy tylko tę złą opozycję, te złe osoby z opozycji, które próbują wszystko zepsuć. I te osoby, które są sączone,
Ale pani stawia tezę, że oto TVP tak ogłupiła przynajmniej część Polaków, że oni kupują ściemę Jarosława Kaczyńskiego. Taką tezę pani stawia?
TVP przedstawia takie informacje, i jeżeli ktoś dostaje tylko takie informacje, to ma prawo w to uwierzyć. I ja nie mam pretensji do tych ludzi, którzy mają tylko telewizję rządową. Ja mam bardzo dużo pretensji i bardzo duże zastrzeżenia do rządu Prawa i Sprawiedliwości, że zawłaszczyło sobie media publiczne, które powinny być mediami, które informują o rzeczywistości, która jest, a nie o rzeczywistości Prawa i Sprawiedliwości, która nie istnieje. Bo to są kłamstwa, które są tam przekazywane.
To w takim razie telewizja publiczna do kasacji, tak?
Tylko o tym mówię.
To taki jest postulat Lewicy?
Nie. Postulat Lewicy jest taki, że telewizja publiczna powinna być, ale nie powinna być to telewizja, która jest zawłaszczona przez partyjnych nominatów. Ja jako osoba, która zajmuje się akurat tym tematem i postuluję od dawna, żeby wrócić do debaty na temat Obywatelskiego Paktu dla Mediów Publicznych. Było coś takiego, było pierwsze takie wysłuchanie było pamiętam, na Kongresie Kultury w 2009 roku, później w 2016 roku jako politycy opozycji podpisywaliśmy taki pakt, jak to powinno wyglądać i uważam, że czas najwyższy wrócić w ogóle do tej rozmowy, dlatego że po wygranych przez opozycję wyborach, w co wierzę, nie będzie można zastanawiać się, co teraz zrobić z mediami publicznymi, tylko trzeba będzie zastosować te wszystkie mechanizmy, które jakby przywrócą mediom publicznym po prostu niezależność i media publiczne w końcu powinny być mediami dla wszystkich, a nie tylko dla partii rządzącej. Zresztą, panie redaktorze, myślę, że pan też to śledzi. Wczoraj była delegacja z Parlamentu Europejskiego, która właśnie tym tematem się zajmuje i wprost na swojej konferencji powiedzieli, że obecna telewizja publiczna jest telewizją, która tylko i wyłącznie działa na korzyść partii rządzącej, co jest w ogóle niezgodne z wszystkimi zasadami, jeżeli w ogóle mówimy o publicznych mediach.
Znaczy, jeśli oglądać telewizję publiczną, no to po prostu Tak po prostu jest. Telewizja publiczna uprawia propagandę na rzecz obozu rządzącego. Ale pani poseł, inny temat. Proszę mi powiedzieć, kto jest winny inflacji w Polsce?
No na pewno nie są winni inflacji Polki i Polacy, tylko jeżeli miałabym w ogóle kogokolwiek oskarżać albo mówić, kto na przykład sobie z tym nie poradził, to oskarżyłabym o to pana Glapińskiego, który powinien być strażnikiem naszego polskiego złotego, a jest osobą, która wielu rzeczy nie przewidziała. I okej, była pandemia, tak, jest wojna w Ukrainie, jest mnóstwo czynników, które na inflację wpływają, ale pan Glapiński sobie po prostu z tym nie poradził i mało tego, okłamywał i okłamuje Polki i Polaków, jeżeli chodzi o radzenie sobie po prostu z tym tematem.
Ale w sąsiednich krajach, na przykład nie, na Litwie, Estonii, w Czechach, Łotwie, czy też na Węgrzech, no tam nie ma Adama Glapińskiego w centralnym banku, a inflacja jest nawet wyższa niż w Polsce.
Tak, ale mówimy o krajach, które są zdecydowanie mniejsze od Polski. Okej, tu przyznaję panu rację, bo rzeczywiście tak jest, ale zwróćmy uwagę jeszcze na to, że Polska jako jedyny kraj w Unii Europejskiej chyba nie dostało pieniędzy z KPO, pieniędzy, które mogłyby doprowadzić do tego, że gospodarka by zaczęła funkcjonować.
No, Węgry jeszcze nie dostają, a niektóre państwa zrezygnowały z tych pieniędzy.
No tak, ale Węgry akurat nie są tutaj dobrym przykładem, są inne kraje, większość krajów Unii Europejskiej z tych pieniędzy korzysta, natomiast Polska od prawie 750 dni tych pieniędzy nie ma. Zresztą Prawo i Sprawiedliwość tutaj okłamało ustami pana Morawieckiego, że te pieniądze będą, tych pieniędzy nie ma. A te pieniądze byłyby jednym, tak jak mówią eksperci, jednym z takich kół zamachowych, jeżeli chodzi o gospodarkę i obniżenie się inflacji. Wierzę tu ekspertom, a nie panu Glapińskiemu.
Pani poseł, a wierzy pani wicepremierowi i ministrowi obrony narodowej Mariuszowi Błaszczakowi?
Oczywiście, że nie. Uważam, ja osobiście, Joanna Scheuring-Wielgus, że Błaszczak powinien poddać się do dymisji.
Ale Mariusz Błaszczak mówi tak. 16 grudnia w takim meldunku operacyjnym nie zostałem poinformowany o tym, że jakiś obiekt naruszył polską przestrzeń powietrzną i w związku z tym żądam dymisji generała Piotrowskiego, który oto miał obowiązek mnie poinformować. Nie wierzy pani w ani jedno słowo, tak?
Panie redaktorze, nie wierzę w żadne słowo pana Błaszczaka. Panie redaktorze, Prawo i Sprawiedliwość próbuje wykreować taką narrację, że powinniśmy w Polsce czuć się bezpiecznie, że jesteśmy chronieni, ponieważ mamy silną armię, ponieważ wszystko jest pod kontrolą. Rakieta, która spadła na terenie Kujawsko-Pomorskiego, spadła też niedaleko mojego domu. Balon, który przeleciał w Kujawsko-Pomorskim, też niedaleko mojego domu, więc to się mogło zdarzyć każdemu w Kujawsko-Pomorskim, ale i nie tylko w Polsce. I pan Błaszczak nawet To, co pan przed chwilą cytował, tak? Ten cytat z pana Błaszczaka, świadczy o tym, że on jest kompletnie nieświadomy tego, czym zarządza. Tutaj naprawdę ktoś kłamie. Jeżeli rzeczywiście taki meldunek był, to niech on pokaże wszystkie meldunki od 16 grudnia. Zresztą wczoraj o to chyba wnioskował Krzysztof Gawkowski na konferencji w Warszawie, szef naszego klubu.
Ale to w takim razie jak można tę historię wyjaśnić, skoro MON póki co nie wykazuje jakiejś gotowości do ujawnienia tychże meldunków?
Nie MON, tylko pan Błaszczak, dlatego że pan Błaszczak nie chce wyjaśnić, ponieważ pan Błaszczak...
Ale szefem MON-u jest wicepremier Błaszczak, minister, więc to w zasadzie jest tożsame.
Tak, ale w MON-ie pracuje też mnóstwo innych ludzi, którzy mogą mieć inne zdanie i na razie jeszcze milczą. Ja w tej sytuacji, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo kraju, wierzę generałom, a nie panu Błaszczakowi.
Pani poseł, pakt senacki. Proszę mi powiedzieć, czy w ramach paktu senackiego w pani ocenie Ryszard Petru powinien kandydować na senatora?
Ja nie wiem, czy powinien. To w zasadzie zależy przede wszystkim od Ryszarda Petru, czy chce.
Ale czy pani byłaby zadowolona, rada z tego powodu?
<laughs> Panie redaktorze, ja przede wszystkim będę zadowolona z tego, jak w pakcie senackim będą kandydaci lewicy i zdobędą jak najwięcej dobrych, biorących miejsc w okręgach. Jeżeli Ryszard ma taką chęć startowania, no to ja mu kibicuję, tak jak każdej osobie, która będzie startowała w ramach demokratycznej opozycji.
A pod względem poglądów to wam jest daleko do siebie?
Z Ryszardem mamy w zasadzie takie same relacje jak zawsze. Od momentu, kiedy się poznaliśmy, zawsze różniliśmy się poglądowo, o czym Ryszard zawsze wiedział i ja wiedziałam. Lubimy się, spotykamy się. Tutaj akurat w naszej relacji nic się nie zmieniło.
Ale czy Ryszard Petru byłby taką wartością dodaną do tego paktu?
Myślę, że dla całej tej strony liberalnej, demokratycznie, myślę, że tak.
4 czerwca Donald Tusk zwołuje na ten dzień wielki marsz w Warszawie. Czy pani ma w planach iść w tym marszu, czy nie?
Oczywiście, że tak, tak jak cała lewica, my od samego początku mówiliśmy, że 4 czerwca to jest dzień nas wszystkich i niezależnie od tego, kto zwołuje na dane marsze, my jesteśmy obecni, jako lewica będziemy obecni, nie widzimy żadnego problemu w tym, żeby 4 czerwca nie świętować z innymi ludźmi z demokratycznej opozycji.
Ale w planie na przykład jest jakieś przemówienie ze sceny dla liderów lewicy, na przykład Włodzimierz Czarzasty czy Robert Biedroń będą przemawiać, czy może tylko Donald Tusk będzie gwiazdą wtedy?
Wie pan co, no, gospodarzem tego marszu jest Donald Tusk. Jak gospodarz zarządzi tym marszem, to nic nam do tego. Jeżeli nas zaprosi, naszych liderów do tego, żeby przemawiali z trybun, no to myślę, że na pewno nikt tego nie odmówi, a jeżeli nie zaprosi, to nikt się na to po prostu nie obrazi. Chodzi o to, żeby być z ludźmi i żeby poczuć taką wspólnotowość, że jako zjednoczona opozycja jesteśmy po prostu razem ze sobą i mamy takie samo zdanie na temat akurat tych wydarzeń.
Ale nie ma pani takiego poczucia, że Lewica będzie traktowana na tym marszu trochę jak taka przystawka?
Nie, absolutnie, wie pan co, my jako Lewica czujemy się zupełnie podmiotowo, jesteśmy zupełnie bardzo dalecy od tego, aby w ogóle krytykować kogokolwiek na opozycji demokratycznej. Uważamy zresztą, że wszyscy, i Tusk, i Hołownia, Kosiniak-Kamysz, Czarzasty, Biedroń, Zandberg, że musimy robić wszystko, aby mobilizować swoich wyborców, aby doprowadzić do tego, że za 5 te miesięcy nasi wyborcy i wyborczynie mieli możliwość głosowania na tych, z którymi poglądami się zgadzają. Więc za wszystkich trzymamy kciuki, na nikogo się nie obrażamy, też apelujemy o to, żeby przestać, nie wiem, jakoś się kłócić, nie wiem, dąsać i tak dalej. Róbmy po prostu razem, pokażmy ludziom, że potrafimy się dogadać, bo taka też jest prawda, że my potrafimy się dogadać, współpracujemy razem przecież w parlamencie, nasze kluby się spotykają, analizujemy, dogadujemy pewne rzeczy, więc rzeczywistość jest taka, więc jeżeli jeszcze będziemy pokazywali to na zewnątrz, to myślę, że ludzie też to docenią.
Stawiamy kropkę. Joanna Scheuring-Wielgus, posłanka z klubu Lewicy. Dziękuję pani serdecznie za rozmowę.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam, miłego dnia.
Państwu również dziękuję i do zobaczenia.